Cześć, z tej strony RedHero i ze mną jest Dragon.
Cześć!
No dobra, to mnie zaproś, bo ogólnie nie dostałem zaproszenia.
No.
Zgadzam się, okej. Mm, czekam.
Eee, ty, ty tam sobie wybierasz, ja nie wiem, kim zagrać.
No, ja mam tylko jedną postać, bo oczywiście ja dopiero co wczoraj pobrałem, specjalnie wieczorem przychodziłem samouczka, żeby móc zagrać z Dragonem.
Eee. Hehehe.
Nie. To jest... Ładuje mi się tak głupio. Uh, o, uh, uh. O, jest. Rexor.
Niech rozpoczną się łowy.
Prosisz się o lanie.
Nie, nie lubię zaczynać, bo wtedy mam dodatkowe karty.
Poczuł te karty, żeby móc dobrać je później.
Ja nienawidzę być drugi, bo wtedy jest jakaś głupia moneta. Niby się przydaje, ale mi się nie przydaje. Eee. No.
Mm. Dobra. No. Mogłem nie zmieniać jednak tej karty. Okej, więc zacznijmy może od czegoś prostego.
Gotowe.
Co ty masz za umiejętność? Aha. Ja też mam tak. Nie. Ej, ty masz więcej punktów zadajesz.
Co? Halo?
To nie ma sensu, więc to kładziemy. No, a, koniec tury, <laughs> zaczę, zapominam. A.
Gotów do akcji!
Nie lubię prowokatorów. Są denerwujący.
Gotów do jazdy.
No, no. Ej, ile ty masz jeszcze kart? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kart. Ja mam trzy.
Ale wiesz, że jak najedziesz na te moje karty, to ci pokazuję. Ile mam?
Hmm.
Kosztuj mojej stali.
Może zacznijmy od czegoś.
Skosztuj mojej stali!
Dobra. I zrobimy tak. No, mam taką jedną kartę, gdzie mogę sobie pozwolić o marnowanie kart.
Do mnie!
O ty skubańcu. Hm. Chyba się. Zróbmy tak. Hmm.
No dawaj, dawaj. Mhm.
Nie spodziewałeś się czego, takiego rozwoju akcji?
Nie.
No. Ale normalnie komentarz ciekawi, huhu.
Ja się tu skupiam.
No.
Bardzo.
A ja będę musiał być tym od gadania. Ej, co to jest? Okej. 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 Zaczyna się. Okej. To mogę tak. Yy, zaczynamy.
Mam za mało many.
O. Zaczyna się zabawa. Oż kurde.
Nie ma litości.
Hmm. Dobra, zrobimy tak.
Nawet się nie zorientują, kto to załatwił.
Gotowe.
Ale nadal mam mniej. Jest to najlepsze. No, dalej. Dawaj. O. Już zaczyna. Shit. No, atakuj. Hmm. Dobra. Zróbmy tak. Ej, grę mi przycięło przez sekundę. Zróbmy...
Kurwa. Yy, kurczę.
Spo... Muszę zrobić agresywniej.
Robimy tak.
Na drodze stoi stronnik z prowokacją.
Tak. I to tyle. Co to no?
Mam wielgachna spluwa.
Mam wielgachna spluwa. No, good polish, my friend. Rzecz. O.
No co teraz zrobisz, no?
To Stingo!
Kurde. Morfia, nienawidzę tej karty.
Gotowe.
Och.
Mm, ten daje do tak.
Mam za mało many.
A. No dobra.
To Stingo!
Oj, źle się dzieje. O nie. No teraz już trochę lepiej. Zacznijmy od tego. Uuu, uuu. Uuu. Hmm. To za to, bo cię nie lubię.
Aha.
E, Manu!
Oj, kurde, zrobiłem głupotę. Zmarnowałem kartę.
Mam za mało many.
Gotowe.
Zmarnowałem kartę, mogę zrobić to tak. Widzowie pewnie widzą, jak ja to zrobić. Mogę zrobić. O nie. Mm, Spoprałem. Źle spojrzałem na karty.
Hmm.
Okej. No kładź te karty. Aj, zaczyna się znów. Na szczęście na razie tylko minus dwa. Potem tak, teraz ten... No, czemu we mnie? Nienawidzę się.
He.
Nie wrzucę tego.
Jasne. Kurde.
No teraz to trochę pojechałem. Ale i tak masz o wiele większą przewagę. Z podkreśleniem tutaj proszę spojrzeć i tu. Ej, on jest O P, on dość, że ma dużo H P. Ma na całkiem dobry atak. I jeszcze prowokacja. To jest niefajne. Ale na szczęście mam kartę, która zamienia...
Polimorfia, wiedziałem, po prostu kurwa, wiedziałem. E, kurczę.
No.
Fuck.
Chyba zgaduję, że polimorfy dają wtedy, kiedy ty nie masz praktycznie żadnej karty, ale... Jeszcze się okaże, że ta owca mnie zniszczy. <laughs>
Nie. Niestety nie.
Hmm.
No, no już sobie nie masz co zrobić.
Wal ile sił! Gotowe.
Żeby cię upokorzyć trochę. Nie, żeby nie upokorzyć, tylko... Żeby nie było tak wstyd, że tyle H P ci zostawiłem. Bo już nic zrobić nie mogłem, no właśnie. Pięć obrażeń.
To G G.
No.
Spoko gra, no mi się podobało ogólnie, nie wiem jak tobie.
Nie no, fajnie, przyjemnie. Nie, to, że przegrałem, to nie ma dużego znaczenia. No dobra, to dziękuję za oglądanie, ze mną był Dragon.
Cześć.